Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Tytus, to jest Batman Arkham Origins. No ostatnio była bardzo imponująca, wręcz tak powiem, walka z Electrocutionerem. Obiłem jego brzydką mordę gdzieś tam, o, leży tutaj sobie, o proszę bardzo, przede mną. Gra może trochę klatkować, ponieważ program, którego używam do montowania, strasznie dużo RAM mi zżera.
Want a piece of what I'm offering?
A chcesz po prostu nagrać to. Poza tym miejscówka tak mi też grę ścina, mi się wydaje.
You going to have that off him?
Zajmijmy się tutaj tymi panami.
He's trying to get to your boss, boy. You gonna let him?
Raczej dadzą, bo nie są jakoś... No i kombo mi zepsułeś.
He's here looking for Cobblepot, boy. Let's make sure he don't find him.
Dzięki.
You lot hard of hearing?
Your skin is mine!
Oi, you geezers are a sorry lot.
Dobra, to ja go z nożem teraz. Niech tu jeszcze przyłażą cały czas.
Bugger it all. You lads sure are a disappointment. To the casino then. Someone's got to warn Cobblepot of what's coming his way.
No idzie do kasyna, dobra. No kurde, ten jest z nożem. Wszyscy? A jeszcze nie leży.
Okay, I give up!
A, przesuwać go trzeba.
Where's Cobblepot?
I ain't telling you jack.
Wybaczcie mi za to na chwilę, muszę sprawdzić, czy wszystko dobrze się przechwytuje. Tak, jest git, okej.
A little more pressure and I'll crush your larynx. What's it going to be?
All right, all right. He's in his office. Only way in is through the theater, on the other side of the casino. But you'll never get past Tracy.
Ja bym się nim nie martwił.
It's not a problem.
<laughs> No to jest tacy pewni, że wszystko, że wygrają.
That worked better than the last interrogation.
No, trochę lepiej poszło faktycznie. Dobra, tędy chyba, co? Się dostanę jakoś. Ale jak to jakiegoś nerwoże. Nie wiem. Może jeszcze Tracy. Mamy tutaj Tracy Buxton. Asystentka Pingwina. Nie będę tego czytał. Jak wy chcecie, to możecie sobie to przeczytać. I spauzować. No mówiłem, gra będzie trochę może klatkować, bo program do montowania strasznie zżera mi RAM.
Finishes with his guest finds out you numpty prats let the Batman spoil his boiler deck fight.
Ale tak nie jest źle.
What do you think he's gonna do to you lot?
O!
Think about it, lad.
Tutaj będzie pewnie, będzie można to rozwalić tym. Raczej będzie można. Dobra.
Yeah, heard the boss was just gonna send it to the bottom when he gets the new ship. I can't say I'll miss the old rust bucket. What do you think he'll call it? Final Offer 2? Can't call it that. Final offer's the final offer. As in final, as in he can't make another one.
Dobra, dobra, zaraz się tym zajmę.
Good point. Well, maybe a new name's good luck.
Nie mogę, dobra, trudno.
<laughs> We could use it. Especially for bats and something.
No, włóczę się, jestem blisko was, koledzy.
We're in for it now. I need help, please.
All right, you lousy mug. We're on full alert. I want updates, updates,
<laughs> O, jakie piękne.
Seen the intruder? Is he still even on the ship? This is serious, lad.
Boi się, oj, boi się Tracy, co?
Full of words, she says. An intruder on board, she says. Yeah, when was the last time we had an intruder on this ship?
Tutaj kolega ma broń.
Yeah, who'd think to break into this heap? <laughs> All part of Penguin's plan, I'm sure. Question is, can Tracy stop him before he gets to the boss? I ain't that worried about it.
Wątpię.
Tracy, she knows what she's doing. She's tough, ain't she? Oh, on everything but the eyes.
Dobra, wejdźmy sobie na chillu.
That what I
Co ty, broń nieprzeładowaną masz?
How'd you beat us all?
Normalnie. Jestem Batmanem.
Oi, I got a message for the Batman. From your mate,
O, super. Wstał.
Back on his He is, and he says you may have won this round, but the fight is far from over. He'll be back for you, Batman. Watch your ass.
Baczynski's come to, and now he's on the lam. I should have tied him up and called the cops to get him. Alfred, I had a run-in with one of the assassins, Lester Baczynski.
The Electrocutioner. Are you all right?
Yes, but he managed to escape. His gloves put out a strong electromagnetic pulse. If you can isolate the signal, I'll be able to track him down.
I'll get to work on that. Where are you off to now?
I'm on my way to the Final Offer's casino. I'm going to make Penguin's assistant show me to her boss.
Dobra, my się mamy udać do tej asystentki Pingwina. W międzyczasie tutaj się wróciłem, bo tam jest ta zagadka. Mam odwróconą oś ewidentnie. No to sobie to zmienię. Nie chcę tej sterowanej. Nie. No właśnie, o to mi chodziło. O, teraz będzie git. I teraz trzeba tutaj i się odblokuje. Dobra, 2 na 10. No jest tego sporo wszędzie. Coś tu na mnie czeka? Na razie nie. Wszystko sprowadza się do jednego, po prostu szukamy czarnej maski. Czemu to tak lata dziwnie?
The casino. Penguin's assistant must be nearby.
No właśnie.
I'll make her tell me where I can find Cobblepot's office.
Mamy znaleźć właśnie... O, jest tam, patrzcie.
This your passcode?
It must be Vinny's. He always forgets.
No to mamy koleżkę.
Should I go bring it to him?
You serious? We gotta move this cash before the bat gets it.
Right. Hey, you thinking what I'm thinking?
I'm thinking you should shut the hell up and pack the money.
But there's so much.
Nie biją się nie rusz, to bym go wziął od tyłu.
Just take a little Christmas bonus.
You hear about the last guy who lifted a few bucks? Penguin told him he could bring it up at the bottom of the harbor.
A ci są zajęci rozmową.
Hey, I was just asking.
No i zauważył mnie. Nie najlepiej mi to wyszło. Dobra, to nie wszyscy.
Aren't you a persistent pain in my bottle?
Ja potrzebuję tylko informacji.
Mr. Cobblepot ain't taking new visitors, and there ain't no way I'm letting you into the theatre to see him, so you can be on your merry way.
O, wiedziałem, że to nie wszyscy.
Show him the door, lad.
Kurde, ten ma nóż. Któryś broń podniósł.
Boys, you're putting me to sleep. Let's see some action.
Trzeba było na tym uzbrojonym użyć tego.
I got a clean shot.
Już nie masz broni.
Always wanted one of these.
What a sorry bunch of dogs you lot are.
Znowu nie.
One shot.
Który tu jeszcze mam broń?
This'll stop you.
No i sobie kombo zepsułem przez całego typa.
Watch my flank.
In the face, you potsies!
Nie no.
I'll rip you open.
Muszę się trochę bardziej skupić.
Take your medicine.
You let him get to Cobblepot, you're through. You do understand that, right?
No i nie skontrował tego.
Come on, boys. Let's show 'em how we do things here on the final offer.
O, dobra, teraz użyjemy tego knockoutu specjalnego i on został ostatni.
Sounds like Cobblepot's office is connected to the theater, and the entrance is controlled from that security room.
Zamknięte. Ta. Tu mamy kratkę, ok.
Nothing. I just told her I was working Christmas Eve, and there weren't a damn thing she could do about it.
Like that, huh?
Yeah, like that. Ain't like she's making enough she can tell me what to do.
Yeah, you're right. Can't let him get the upper hand.
That's what my dad always said.
Pota i
Of course, Mom would slap him right after. <laughs>
potajemne.
Well, it's true.
Let's kill this son of a bitch.
To się trochę chłopaki zdziwicie, bo mnie tutaj nie ma. Zaraz tam do was przyjdę.
See? I told you. Nothing to worry about. Last guy's probably scared him off.
<laughs> Yeah, I'm feeling better.
Where the hell's my pass card, damn it?
Pięknie położone.
Come on, girl. He's just on the other side of the theatre. Step out for a second, give me an hand.
Co, pomoc teraz się prosi?
Uh-uh, I can't. He's doing business. You know what that means. Yeah, means someone's getting hurt. But we got serious issues out Come on, Trace, you got a whole boat full of brawlers. What about that electrocutor? He's a nasty one. You'll be fine.
Ja idę po nią.
He's not some punk in a fancy suit. He's naughty. And he's mopping the floor with our best and brightest.
Masz przerąbane, dziewczyno. Tracy.
I'm saying too much. I don't know. Just handle it, sister. He's calling me back in.
Oh, now I'm really deep in it. Candy! <clears throat> She's earned herself a dry slap, she has.
That better be lip gloss you're reaching for.
Ja też mam taką nadzieję. Ale widać, sięgała po kij baseballowy.
I knew you didn't have what it takes to fight me fair. Cobblepot
A, to jest ta druga jego.
I ain't gonna be happy when he hears about this.
O, posiedzisz sobie tutaj trochę.
Come on, let me out.
Nie, nie to.
Funny.
Nic się nie stanie, trochę w tej klatce posiedzisz.
Oi, you can't do this. I'm claustrophobic, I am.
Masz klaustrofobię, mówisz?
Come on, enough's enough. Open her up and let me out.
Penguin's office is connected to the theater.
No dobra.
I knew you didn't have what it takes to fight me fair.
No fajnie, to chyba można. Gdzie są te drzwi?
Come on, let me out.
Tutaj.
This ain't funny.
Dla mnie śmieszne, jak tam siedzisz. O, proszę bardzo. O, super.
Hello, son. You know you ain't welcome here. And you know what we do to trespassers.
To jest jakiś taki wielki typo.
Well, you're about to find out, ain't you? Oi!
On będzie mnie chciał tutaj z czerwonej nie da się skontrować.
This ain't your lucky night. This gives me an edge. Your head's gonna look nice on me mantle.
Dobra. Leży. <laughs> Jakie kombo to zrobiłem.
I'm the victim here.
37. Najwyższe kombo, jakie do tej pory było. I poziom w górę. No myślę, że nie ma na razie co tutaj odblokowywać. Bo to na razie mi się nie przyda. Znaczy na razie lecę w to. Wezmę sobie ten balistyczny.
You gotta know Mr. Falcone's not gonna stand for this.
You want to end up on ice like your friends?
You scum, all of you. You got no idea what you're starting.
You don't get it. The Falcones are done. Finished. A dying empire. It's our turn now.
Blessed are the meek, for they shall inherit the earth.
Mamy otwarty ten teren wreszcie.
Meek. It's from the Bible.
Z gargulcami, więc trochę lepiej będzie.
I ain't never read that book, but if you're the praying type, maybe you should shut your
O nie, zeskoczyłem, a tylko użyłem skrótu. Żeby to mi na złe nie wyszło.
mouth and pray your boss tells my boss what he wants to know.
Dobra, nie będzie źle.
Else both of yous are gonna be, what do you guys say?
Muszę się tu trochę rozejrzeć.
Swimming with the fishes.
Swimming with the fishes? Oh, that's original. You think of that yourself, you low-class blue eye?
Dobra.
I'm warning you, one more word.
Get off me!
No stał tak sobie fajnie to. Nikt go nie odetnie, ale już zwróciłem na siebie uwagę. Tam mamy ścianę, którą można wysadzić.
Son of a... How'd you lift the poor man up like that?
Też się zastanawiam.
How'd you get up there?
No i oni są idealnie we trzech, jakby tak można było. Jest gaśnica.
So, this is Chris.
Think it came from Batman.
Można by kolegę. Cios nokautujący.
Well, nothing down there.
You guys see anything? I lost it. For real?
Proszę bardzo, drugi leży. Teraz tylko odetniemy i będzie na następnego. Dobra, on idzie tutaj, także już jest problem. Tamten jest taki sam.
I see him!
Cholera. Nie w tą stronę, co trzeba, się odwrócił. Jeśli o to mi chodziło, zauważyli mnie. Nie wyszło mi to. Czasami za wcześnie chcę wychodzić, w ogóle coś zrobić. I to mi na źle wychodzi. Oni są wszyscy na tym samym poziomie. Nie macie co robić.
Jeez, damn it! It's making us look like idiots.
Jezus. Dobra. Szybko jakoś. Jesteś tam pod spodem, tak myślałem. Ty jesteś tutaj. No wszyscy są na tym samym poziomie. Jakby jeden w górę poszedł, byłby już przynajmniej jednego mniej. Chociaż dobra. Teraz dwóch jest na tym samym poziomie. Ten mógł na schody pójść. On się będzie tak... Kulki dymnej jeszcze nie mam. Tu są kratki. No jak chcę, żeby... Dobra, on jest tam na dole bardziej. Też nie mam jak tam do niego dojść. Zaraz ten tutaj zejdzie. No oczywiście. Ten sobie wejdzie. Można by spróbować tą kratkę wejść. Dobra, chodź tutaj ty. Zobaczmy, jak tu jest. Się nie odwracaj. Dobra. Kiedyś ja tylko na gargulcach zawieszałem. Nigdy nie schodziłem. Dobra. Widzę, że tu problemu. Co? A nie, bo jeszcze nie jest w tym. Teraz on tu przyszedł. No i się wróci, o, patrz go. Ja się zajmę tobą może, co? Skoro wy nie chcecie tam dojść do gargulca, to się tutaj waszym jednym kolegą zajmę. Który sobie schodzi. Pod gargulca chyba, co? Oczywiście. Ten drugi już szedł. Dobra, zostałeś chyba tylko ty, co? Tak, tylko ty zostałeś.
No i poszedł. Już wyjść z trybu walki. Zbir Falcona.
What do you want? I didn't do nothing.
Who's your boss? What does Penguin want with him?
Alberto Falcone, but I got no idea what Penguin wants with him, I swear.
To co? Zawodowe przestępstwa. Przestępca. Syn szefa mafii Carmine'a Falconiego. A, no to dobra, wiem już.
Now, where were we? Candy.
You suggested little Alberto over here. Hey, baby. Try to
Wybaczcie mi na chwilę. A, dobra, to leci cały czas, tylko pewnie nie ma dźwięku. Że szybko.
see.
Wybaczcie.
Psychotic little bastard.
<laughs> Najlepsze jest to, że każdy wyzywa pingwin od tego, że jest...
No, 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 please!
No bo jest mały, ale... Ojciec chyba bardziej zadziorny jest. Sorry, że nie budziłem go przez chwilę.
Now you best listen, Falcone. 'Cause this is the last time I'll ask. What are you gonna tell your father?
That we're getting out of the weapons business. I promise.
Bo pingwin chce dla siebie wszystko.
I'll make him do it.
I see your lips flapping, Bernie, but they ain't making the sound I want to hear. Uh-oh. Uh-oh. You idiots better kill him.
O, proszę bardzo.
Please, don't hurt me!
Punch him in the face! Are you waiting for a personal invitation?
Kogo wy chcecie pokonać?
What are you waiting for? Kick his ass, you fucking rat! Don't stand there! Kill him!
Batarangiem.
Kill him, you... Now, hold on.
O, teraz czas na pingwina.
Hold on a bloody minute!
To nie.
I seen your act! I ain't done nothing you not done.
Black Mask put a bounty on my head. Where is he?
I don't keep tabs on every geezer with a grudge. You're not a popular bloke in this town.
You're running out of time.
Wait, wait. Lacey Towers. There was a murder. It was supposed to be his safe house. But old Black Mask, he's got problems of his own, I'd say. Someone broke in there.
Halo, co jest? Deathstroke. Jaka muzyka! Podoba mi się to już. Zdecydowanie mi się to podoba. Bossy w Arkham Origins są podobno bardzo trudne.
It appears the game is over before it even begins. I'm not playing games, Slade.
Ich jest sporo oczywiście. Moja druga walka z bossem to jest właśnie tutaj.
Tell me
Dobra, chwila.
where
Wybaczcie mi ten skrót. No bo muszę sprawdzić coś. Okej, dobra. Spróbujemy go pokonać.
I can find Black Mask.
Nie wiem, czy za pierwszym razem mi się uda.
The limit you placed on yourself will make collecting this money all too easy. You'll regret that.
Trzeba też w odpowiednim momencie kontrować, on mi spore obrażenia zadaje. Widzę, że trochę...
Did you not?
Dobra, w odpowiednim momencie skontrowałem, więc nieźle.
Inadequate.
Kurde.
Aggressive. You cannot match me. You have skill, but lack experience. That was amusing. A few tricks left, I see. Your restraint. Surprising.
Coś się dzieje, coś się dzieje. Ja mam już bardzo mało życia, <laughs> jak sami widzieliście.
Jeżeli nie jest ciekawe, nie wiem, czy to uda mi się za pierwszym razem zrobić, mam mało życia. Trzeba przyznać, że jest dosyć efektowna.
Surprising. Not such a pushover after.
Nie wiem, czy dam mu radę. Mam mało życia. Muszę bardzo patrzeć na... Co jest?
Why the restraint, Batman? You proved more troublesome than I You'll regret that.
O nie, nie!
Give up and I will make this painless.
Zginąłem.
Know that you die with honor, which is more than can be said for most.
No i pierwsza śmierć.